Przygotowałam i zrealizowałam dwa filmy dokumentalne poświęcone osobie i działalności arcybiskupa Antoniego Baraniaka. Pierwszy Zapomniane męczeństwo i drugi Żołnierz niezłomny Kościoła. I gdy pytają mnie, dlaczego tyle lat pracy poświęciłam na te filmy, to właściwie nie umiem jednoznacznie odpowiedzieć, bo kiedy zaczynałam tę pracę w roku tak naprawdę 2009, to w życiu by mi nie przyszło do głowy, że będzie to tak ważny element moich spraw zawodowych. A zaczęło się po prostu od lektury książki Teczki na Baraniaka, którą wydał ówczesny biskup pomocniczy w Poznaniu, dziś metropolita łódzki, Marek Jędraszewski. Jest to przejmujący zapis dokumentów, które dziś są w archiwach Instytutu Pamięci Narodowej, które są w moim przekonaniu dowodem i na prześladowanie arcybiskupa Baraniaka w tym czasie i są też pośrednim świadectwem jego ogromnego męstwa i niezłomności, bo właśnie paradoksalnie, opisując to, co się z nim w tym więzieniu działo, chociażby w sposób taki oficjalny, te esbeckie materiały, te ubeckie protokoły przesłuchań i inne dokumenty świadczą po prostu w ogromnym stopniu o bohaterstwie, niezłomności, wspaniałej postawie arcybiskupa Baraniaka. Na czym ona polegała? Bo arcybiskup Baraniak, ówczesny biskup Baraniak, trafił do więzienia dlatego, że był dyrektorem sekretariatu prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego. Był jego prawą ręką w tym czasie w prowadzeniu różnych spraw. I miał bardzo ważną pozycję po prostu, bo on został właśnie na dyrektora tego sekretariatu mianowany przez prymasa Wyszyńskiego po tym, jak jako sekretarz prymasa Hlonda został niejako, powiedzmy to, przejęty przez właśnie nowo mianowanego prymasa Wyszyńskiego i z nim współpracował. Aresztowani byli dokładnie tego samego dnia, w nocy z 25 na 26 września 1953 roku. Prymas był internowany, ale Jego sekretarz był normalnie aresztowany. Trafił do najgorszego więzienia tamtego czasu dla więźniów politycznych na Rakowiecką w Warszawie. I nic nie, jakby jego pozycja w więzieniu, że tak użyję takiego sformułowania, absolutnie nie miała żadnego związku z tym, że jest kapłanem i osobą niewinną. On przeszedł dokładnie tę samą ścieżkę tortur, Golgotę, jak moglibyśmy powiedzieć, którą przechodzili żołnierze zwani dziś wyklętymi czy niezłomnymi. W tych samych celach siedział i w tych samych karcerach i zajmowali się nim ci sami okrutni kaci Mokotowa, jak Julia Brystygierowa czy nawet Różański i inni. To, co przeszedł w więzieniu, w tych dokumentach, które opublikował biskup Jędraszewski, zawarte nie jest. Bo przecież tam nie ma śladów po biciach, po karcerach, po podtapianiu ludzi, tego, co z nimi tam naprawdę wyrabiano i wyczyniano. I chciałam tę historię odkryć i w pierwszym filmie, i właśnie w tym drugim. Udowodnić i pokazać, jak bardzo był prześladowany arcybiskup Baraniak i właśnie wykazać chociażby pośrednio, bo po tylu latach te dowody na to, żeby nikt po prostu nie mógł temu zaprzeczyć. No i żebyśmy wszyscy sobie tę postać przypomnieli, bo tak naprawdę ta jego postawa w tym więzieniu była bardzo ważna. Rola, którą jemu ubecy wyznaczyli, jednoznacznie określona, bo w tych dokumentach to widać. On miał być pokazowym, on miał być głównym świadkiem w pokazowym procesie, który przygotowywano przeciwko prymasowi Wyszyńskiemu. Udało się taki scenariusz komunistom zrealizować w Chorwacji, w Czechach i na Węgrzech. Tam skompromitowano prymasów i skazano za współpracę z hitlerowcami albo działanie na niekorzyść narodu, zdradę stanu. Takie komunistyczne, dziś wiemy, że po prostu zmyślone, zupełnie nieistniejące zarzuty, ale które wówczas miały porażającą propagandową wymowę i kompromitowały i prymasów, i Kościół. W tym czasie tam na pewno osłabiły katolików bardzo, bardzo. Bo stopień ateizacji tamtych społeczeństw to też konsekwencja tego właśnie, co się wówczas stało. A arcybiskup Baraniak po prostu wytrzymał tortury i do tego pokazowego procesu prymasa Wyszyńskiego w Polsce nie doszło. Więc dlatego chociażby ta pamięć o nim to jest to motto główne i odpowiedź na pytanie, dlaczego się tym zajęłam po raz drugi, robiąc ten film drugi w tym roku.
Według wszystkich ustaleń, które mam na podstawie i lektury dokumentów, które są dziś w Instytucie Pamięci Narodowej, i rozmów ze świadkami z tych ostatnich, bym powiedziała, no 7 lat, wynika jednoznacznie i jestem tego pewna, że arcybiskup Baraniak był absolutnie torturowany i prześladowany w więzieniu w sposób taki sam jak wszyscy ci żołnierze niezłomni czy wyklęci. Na czym to polegało? To znaczy, no wiadomo, siedział w celach. Brany był na przesłuchania co najmniej 146 razy, bo tyle zachowało się podpisanych przez niego i prowadzących przesłuchania protokołów. One są bardzo różnej długości, niektóre krótsze, niektóre wielogodzinne, nie, ale trudno na ich podstawie sobie wyobrazić, co się tak naprawdę z nim działo, ponieważ nieraz z bardzo długiego przesłuchania kilkugodzinnego jest zapis dwustronicowy, więc to jest niemożliwe, żeby odzwierciedlał to, co tak naprawdę wtedy robiono. Brano go na przesłuchania także ze szpitala, bo trafił do szpitala więziennego, więc jakby to też pokazuje sposób postępowania z nim. Ale przesłuchania to jest najmniejsza rzecz. Był na pewno głodzony, ponieważ w ciągu pierwszych 3 miesięcy pobytu w więzieniu schudł chyba ponad 14 kilo, więc jakby, bo to są też dane medyczne, które są w tych dokumentach, więc absolutnie widać, że coś nie tak tutaj się dzieje. I na pewno był właśnie torturowany. Po czym wiemy to? Mam relację dwóch świadków lekarek, które były przy jego śmierci, doktor Milada Tycowa z Poznania i doktor Małgorzata Kulesza-Kiczka z Warszawy dzisiaj, wtedy mieszkała w Poznaniu. Były lekarzami opiekującymi się oraz nieżyjący już doktor Hasik, ordynator szpitala Przybyszewskiego w Poznaniu, gdzie umierał arcybiskup Baraniak. Więc one widziały go po prostu, musiał się do badania raz czy drugi rozebrać. Jego plecy pokryte bliznami. Troszkę czas zaciera, że tak powiem, ilość tych blizn, bo doktor jedna mówi o kilkunastu, druga mówi co najmniej kilku, ale dużej wielkości, więc nawet jak przyjmiemy tą wersję mniejszą, że kilka dużej wielkości, to są plecy. On im powiedział, że to jest pamiątka po pobycie w więzieniu. Były to na pewno ich zdaniem, tutaj nie mają wątpliwości, blizny pochodzące od urazów, czyli zadawania ciosów jakimś narzędziem. Nie można po prostu tak się przewrócić i sobie coś takiego zrobić, ich zdaniem lekarek.
I że to były regularne blizny, na pewno głębokie, jakby po prostu metalowym prętem na przykład zadawano ciosy, bo takie regularne są te rany. Więc to jest jeden dowód, który nie potrafimy wyjaśnić, jak to się stało, bez tego kontekstu właśnie tego w więzieniu. Kolejna rzecz. To są, na pewno wiemy, że przebywał w karcerach. Jedno świadectwo dał nieżyjący już ksiądz profesor Marian Banaszak z Poznania. Był kustoszem Muzeum Archidiecezjalnego w Poznaniu też kilkanaście lat temu, ale słyszał i znał relację księdza, który mu w Rzymie przy wielu księży opowiadał to arcybiskup Baraniak. Mówił o tym w jednej z audycji w Radiu Katolickim u nas w Poznaniu w 1995 roku na żywo. Nie jest to w archiwach radiowych zachowane. A jedna siostra nagrała sobie tą wypowiedź dla siebie i ja dotarłam do tego nagrania i stąd je mamy, właśnie tej jego wypowiedzi. Ale tam opowiada dosyć szczegółowo właśnie o tym, jak go próbowano złamać. Jego umieszczano w ciemnicy, w karcerze, który nie ma dostępu do okna, do żadnego, ani do żadnego światła. Było to pomieszczenie wilgotne, nago, bez dostępu do żadnych urządzeń sanitarnych, bez jedzenia, bez picia. I to jest pomieszczenie tak ciemne, bo w tym roku po prostu odkryto, że taki karcer i gdzie istniał, w których piwnicach. Jak byłam z kamerą w Narakowieckiej te 4 lata temu, to nie było śladu po tych karcerach. Dzisiaj już wiemy, że one istniały. Więc on tam spędził co najmniej 8 dni, według relacji tego nieżyjącego księdza Banaszaka. Opisane jest bardzo szczegółowo mniej więcej właśnie jak to wrzucano tam po prostu ludzi, zamykano. Oni właściwie, jest to taki rodzaj tortury, że po, nie wiem, kilkunastu minutach traci się poczucie rzeczywistości, nie wie się, gdzie się jest. No bo człowiek nie widzi światła, nic się nie zmienia, nie wie, ile czasu upłynęło, godzina, dwie, doba, cztery. Po prostu można naprawdę zwariować bardzo szybko, przebywając tam w zimnie i w ciemnościach. Więc to jest na pewno jedno. Jego trzymano również w takim karcerze ciemnym, ale <laughs> pełnym fekaliów. To jest z kolei relacja księdza też nieżyjącego już, księdza Henryka Grześkowiaka. Jego ostatnia funkcja to był proboszcz w takiej parafii Radomicko pod Lesznem, ale zostawił to swoje świadectwo, rozmawiając z biskupem Jędraszewskim przed swoją śmiercią, zmarł w 2010 roku i tą relację w filmie przytacza właśnie arcybiskup Jędraszewski, ale ja też z nim rozmawiałam, jeszcze zanim przystąpiłam do nagrań, też dokładnie mogę to samo powtórzyć. Co powiedział arcybiskup Baraniak temu księdzu tuż przed swoją śmiercią, jak jego traktowano w więzieniu. Otóż trzymano go właśnie w tak zwanym karcerze mokrym, karcerze, który był wypełniony fekaliami.
Jest to takie pomieszczenie, które przylega do korytarza. W filmie można je zobaczyć, bo je pokazuję. Do korytarza, gdzie mordowano ludzi. O, to jest pomieszczenie, to jest taki korytarzyk, taka, <laughs> może to pomieszczenie to brzmi górnolotnie, to po prostu nora w piwnicy, powiem tak, brzydko, przepraszam, Golgota ludzi, ale ciemne, brudne miejsce ukryte. Stawiano tam ludzi w drzwiach, strzelano w tył głowy, padali po prostu na posadzkę i obok tego pomieszczenia, gdzie tych ludzi właśnie takiego, gdzie do mordowania, przylegał ten karcer. Poniżej tak mniej więcej pół metra jest powierzchni od podłogi, bo po prostu jak człowiek dostał strzał głowy, rozpryskała się jego głowa, mózg, trysknęła krew, to potem szlauchem tylko to zmywano i to, co zostało po człowieku, spływało do tego pomieszczenia obok. Tam nie było żadnej kanalizacji, tam nie było, to wszystko tak stało. I tam trzymano ludzi. Tam wrzucano po prostu takich więźniów, których chciano do śledztwa złamać. Więc oni siedzieli tam po prostu w takim, można powiedzieć, szambie. No bo to wszystko potem pracowało, fermentowało i oprócz tego jeszcze tam nie było żadnych sanitariatów, a ci ludzie tam siedzieli ileś dni. No przepraszam, co zjedli, to po prostu zostawili. Więc latem tam panował okrutny zaduch i nie było wentylacji, więc to wszystko parowało i skraplało się i kapało im na głowy. Więc w relacjach właśnie tego księdza jest mowa o tym, że arcybiskupa trzymano w takiej ciemnicy, w takim karcerze, w którym siedział w fekaliach i fekalia kapały mu na głowę. Jak to pierwszy raz właśnie usłyszałam, to mi się wydawało to aż nieprawdopodobne, jak mogło istnieć takie pomieszczenie. A w tym roku zobaczyłam je, jak wyglądało naprawdę. Uderzające jest to, że potwierdzają się po prostu relacje świadków zarejestrowane o wiele wcześniej. Oni już nie żyją, ale oni to wszystko powiedzieli. I my dzisiaj znajdujemy te pomieszczenia. One są jakby zgodne, te relacje tych świadków, z tym, co widzimy na Rakowieckiej. Ta koincydencja jest oczywista. Nie można jej lekceważyć. On musiał tam być i tym ludziom opowiedzieć, a oni przekazali to innym, nie wiedząc w ogóle, że do czego to może być potrzebne to świadectwo. Przecież wtedy zajmowaliśmy się tym tak, odkrywając właściwie tą prawdę. Więc to są te podstawowe, jak mnie pani pyta, co on przeszedł w więzieniu. Ta moja wiedza to jest właśnie to, te trzy rzeczy. To bicie, to głodzenie, to przesłuchiwanie non-stop i te karcery. Ciemnica i właśnie ten karcer mokry, trzymanie człowieka w fekaliach.
W tym roku podjęto decyzję o zamianie więzienia przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie, tej Golgoty polskiego podziemia antykomunistycznego, na muzeum. Wspaniała decyzja. Wreszcie można powiedzieć, że została podjęta po tylu latach, bo jeszcze do niedawna tam odbywali zwyczajnie karę aresztowani i ludzie po wyrokach. Ponad 700 więźniów tam jeszcze było niedawno. Już jest to zamykane to więzienie, zamieniane na muzeum. Jak się o tym dowiedziałam z prasy wiosną tego roku, to po prostu uznałam, że tam musi być ekspozycja poświęcona arcybiskupowi Baraniakowi. On jest symbolem walki Kościoła też z komunizmem, przeciwstawiania się, może nie walki takiej wręcz czy wprost, ale przeciwstawiania się Kościoła komunizmowi. Bo po prostu to nie było takie łatwe i takie lekkie zmaganie się dwóch systemów wartości. Kościół był bardzo prześladowany przez komunistów i musiał bardzo uważać, jak postępować, by w tych trudnych czasach po prostu przetrwać. Ale arcybiskup Baraniak też pokazuje, do czego byli komuniści w stanie się posunąć w tym zwalczaniu Kościoła. On był tak wysoko postawionym hierarchą, a oni go torturowali, właściwie nie mogąc mu postawić nawet zarzutu. Nie mogli mu niczego zarzucić, nawet zgodnie z tym prawem stalinowskim, mając wszystkie argumenty w ręce. I nie zrobili tego, co sobie zaplanowali, czyli nie doprowadzili do procesu pokazowego prymasa Wyszyńskiego. Nie mieli świadka, najważniejszej rzeczy. Nie mieli przewodnika po dokumentach. Więc on tam musi być. I udało się zainteresować jakby tym tematem bardzo kierownictwo, dyrekcję tego muzeum w osobie dyrektora Jacka Pawłowicza, który dzisiaj zbiera eksponaty do takiej celi arcybiskupa Baraniaka na rekolekcjach, które w październiku dla kapelanów więziennych są organizowane. Miał takie wystąpienie, byłam jego świadkiem. I też mówił właśnie o tym, że jeszcze w tym roku taka ekspozycja będzie, starał się, żeby była uruchomiona. Bardzo mu w tym kibicuję i pomagam zlokalizować różne pamiątki po arcybiskupie Baraniaku, które po prostu mogłyby w takiej ekspozycji się znaleźć. To jest nasz obowiązek ludzi świeckich, żeby do tej ekspozycji tam po prostu doprowadzić, żeby ona tam była, żeby ona po prostu świadczyła o tym, jak wiele dla tego podziemia też niepodległościowego znaczył Kościół. Przecież ci, którzy umierali, byli ludźmi w większości wierzącymi. Oni się zwracali w tych grypsach do swoich najbliższych o modlitwę albo mówili, że się za nich modlą. I jakby też i pokazanie też, że ten Kościół był w tej samej sytuacji, co oni, też jest bardzo ważne. Ja jestem redakcji Niedzieli bardzo wdzięczna za to, że tak ochoczo i entuzjastycznie na te moje pierwsze i muszę to przyznać wówczas jeszcze bardzo skromne pisemko z prośbą o ewentualne wsparcie czy patronat nad drugim filmem o arcybiskupie Baraniaku, że zostało tak życzliwie przyjęte i że dzisiaj też mogę tutaj rozmawiać, to wiem, że to jest wielka życzliwość redakcji, którą sobie bardzo cenię i za co bardzo serdecznie dziękuję. A ze względu oczywiście na tę sprawę, bo faktycznie film zaczyna żyć swoim życiem, ponieważ na premierze w Poznaniu 25 września 2016, czyli bieżącego roku, została zainicjowana zbiórka podpisów do prezydenta Andrzeja Dudy z prośbą o pośmiertne odznaczenie arcybiskupa Baraniaka jakimś ważnym, wysokim odznaczeniem państwowym. Marzy mi się oczywiście Order Orła Białego, czy realne nie wiem, ale żeby odznaczyć go za zasługi dla państwa i Kościoła. Bo przecież dzisiaj tych zapomnianych bohaterów pośmiertnie odznacza. Tyle lat czekają na to. Również podczas tej samej premiery zainicjowaliśmy zbiórkę podpisów pod takim listem otwartym do arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, naszego poznańskiego metropolity, z prośbą o wszczęcie procesu beatyfikacyjnego arcybiskupa Baraniaka. I bardzo się ta inicjatywa rozwija i ludzie się interesują, włączają i chcą te listy podpisywać, co myślę tak co najmniej jeszcze z 3 miesiące ta zbiórka potrwa i potem przekażę adresatom te właśnie podpisy. Ale też chciałam powiedzieć, że to nie jest taka inicjatywa pierwsza, bo o wszczęcie procesu beatyfikacyjnego arcybiskupa Baraniaka jako pierwsi wystąpili księża emeryci mieszkający w domu księży emerytów w Poznaniu, który notabene zbudował dla nich arcybiskup Baraniak, wtedy, kiedy był metropolitą poznańskim. Jemu, jak to mówią, zawdzięczają ten dom, ale oczywiście nie o dom chodzi w tym procesie. Oni to zrobili już w roku 2013 i napisali takie pismo do arcybiskupa Gądeckiego. Ja miesiąc po nich, nie wiedząc o tym liście, oni zrobili to w styczniu, a ja w lutym napisałam też do arcybiskupa Gądeckiego z prośbą o wszczęcie tego procesu, jako zwykły dziennikarz. Ja nie jestem, po prostu jestem normalną dziennikarką ze wszystkimi plusami i minusami biografii <laughs> zawodowej, jaki wielu z nas ma, ale po prostu jak poznałam tylu ludzi, którzy go znali, jak zobaczyłam tak naprawdę, jakim był człowiekiem i jakie zasługi po prostu się wyłaniają z tego jego historii. Wydawało mi się to jako katoliczce czymś oczywistym, że powinniśmy to zrobić. I jeszcze z jednego względu. Umierają po prostu świadkowie jego życia, jego działalności. Ostatni ludzie, którzy coś na jego temat wiedzą, nie tej działalności oficjalnej, nie tej takiej udokumentowanej być może homiliami czy innymi wystąpieniami oficjalnymi, tylko właśnie tych dziejów tego uwięzienia, świadkami jego życia. Jak był bardzo po więzieniu zniszczony, jak bardzo schorowany, ilu dolegliwości się nabawił po prostu w więzieniu. To ci, którzy na różnych etapach swojego życia mieli z nim do czynienia, o tym mówią. I jak nie zarejestrujemy tych świadectw, to nigdy tej prawdy tak naprawdę nie odkryjemy, a ona jest bardzo ważna dla potomnych. I właśnie ci księża emeryci, jedną ścieżką, ja drugą, potem oni do mnie dotarli, rozmawialiśmy, nagrałam ich właśnie wtedy, jak z nimi się poznałam, to tak sobie pomyślałam, że zrobię drugi film, no bo wcześniej ich nie znałam, nie ma ich w pierwszym filmie. Dzisiaj z tych pięciu, którzy byli pierwszymi, trzech już nie żyje. Ale ich świadectwa mam zarejestrowane i wierzę, że kiedyś komuś do czegoś się przydadzą, bo w tym drugim filmie z tej piątki mówi tylko jeden. Film rządzi się swoimi prawami. Nagrałam tak wielu osób, których nie można wykorzystać. To jest wszystkie, to jest po prostu świadectwo pięknego życia, ale życia cichego, pokornego. To był zawsze, bym powiedziała, bohater drugiego planu, obok prymasa Wyszyńskiego, ale nikt o nim nie wiedział. Ci, którzy go znali, mówią na przykład, że on zawsze, bardzo często jeździł z prymasem do Rzymu. I prymas rozmawiał, był otoczony agentami, też wiemy przecież. Ale dokumenty w teczce niósł obok niego arcybiskup Baraniak. I najważniejsze sprawy załatwiał przez niego. I po prostu, więc to taka cicha postać i naszym obowiązkiem, tak to odbieram, jest to, żeby po prostu dzisiaj wydobyć go na światło dzienne.